Cześć! Controlling, raportowanie. W tym cyklu obalamy mity, które towarzyszą przedsiębiorcom. Piotr Witek z perspektywy finansowej i ja, Sławek Jabłoński z perspektywy biznesowej oraz I T. Posłuchaj i sprawdź, czy te mity dotyczą również Ciebie i Twojej firmy. Dobrze, Piotrze, to kontynuujemy e, właśnie nasze obalanie mitów dzisiaj. E, I taki kolejny mit. Mamy dane, mamy analizy, ale nie czuję, żeby to było coś praktycznego. Nie wiem do końca, jak to wykorzystać.
Mhm.
Co byś tutaj powiedział?
To jest bardzo częsty też problem, że my dzisiaj jesteśmy czasami, czy, czy dość często zaatakowani takim ogromem danych, że się czujemy przytłoczeni. I wtedy bym radził, że pierwszą rzecz, którą sobie zadać, to czy <clears throat> wiem, jakie są moje priorytety.
Mhm.
Podam taki prosty przykład. Priorytetem na przykład firmy księgowej może być, żeby zamiast mieć z jednego klienta tysiąc dwieście złotych za obsługę księgową, to mieć tysiąc pięćset. No jak to zrobić?
Mhm.
No mierzyć. <laughs> Po prostu wziąć listę sprzedaży i zobaczyć, ile dzisiaj wystawiłem faktury. Jeśli faktury są tysiąc sto pięćdziesiąt, no to yy, okej, jak chcę mieć tysiąc pięćset, to zastanowić się wtedy, dobra, to co mogę zrobić, co mogę dosprzedać, jaką usługę, a może robiłem coś dodatkowego i mogę obciążyć klienta, tak? Czyli mówiąc krótko, jeśli masz dużą liczbę danych, to prawdopodobieństwo tego, że nie wyciągasz z nich żadnych konkretów, wynika z tego, że ty nie ustanowiłeś sobie własnych priorytetów.
Mhm.
Tak? Nie patrzysz na to, na przykład zadać mądre pytanie pewnym doradcom z tej branży. Co jest ważne w tej branży? No, na przykład w danej branży może być ważne, jaki masz wartość jednego abonamentu na klienta, albo ilu masz tych abonamentów, ilu nowych dochodzi. Tak? Czyli są pewne wskaźniki, które ty, Sławek, możesz dość łatwo złapać, tak? Jeśli mamy jakąś bazę danych, ilu nowych klientów przyszło, ile nowych rekordów mam, tak? Nie jest to chyba problematyczne dzisiaj.
Mhm. Tak. E, właśnie mieliśmy w sumie też takiego klienta, przeprowadziliśmy wspólnie dla niego audyt, mi się właśnie kojarzy z tym mitem ta historia, że on miał właśnie dużo danych, ale z kolei zabrakło mu takiego spojrzenia z lotu ptaka na firmę, zobaczenia, gdzie te marże są wysokie, gdzie niskie, gdzie zarabia, bo w szczeg- jakby właśnie pójść dalej, to on wiedział o tych szczegółach różnych, nie?
Mhm.
Ale właśnie tego złapania, gdzie szukać, mam wrażenie, mu brakowało, nie? I, i taki, taki audyt, który zrobiliśmy, spojrzeliśmy z lotu ptaka na firmę, ty pomogłeś ze swoim zespołem wprowadzić właśnie te piątki, które mieli, M P ki tak zwane, miejsca powstawania kosztów, niby mieli, ale poukładać je troszkę inaczej, właśnie w kontekście biznesu, doradzić, jak to poukładać i od razu To się zmienia. Jest, jest obraz, mamy spojrzenie z lotu ptaka, nie?
Musi być tak. Jeżeli chcemy osiągać jakieś korzyści z systemu controllingowego, on musi być naprawdę rozsądnie zaplanowany i odpowiadać na nasze problemy, na nasze potrzeby. Jeżeli to jest tylko M P ki dla M P ków, to tragedia. No, podam przykład. No, u nas jeśli są różne biura, no to śledzimy, jaka jest rentowność tych biur i każde biuro może się ocenić i mo-, nawet nie w sensie porównać, ale powiedzieć, jesteśmy ok, mamy jakieś zakła-, założenia lub nie, tak? Jeżeli sprzedaję różne produkty, no to zobaczyć, co jest dominującym produktem, bo słuchajcie, no to też jest pewne właśnie zrozumienie biznesu. Są produkty, na których mogę w ogóle nie zarabiać, mogę nawet dokładać, ale dzięki nim sprzedaję coś innego. Ale sprzedaję czy nie? Znaczy sprawdzasz to, czy to działa?
Dokładnie.
No bo jak nie sprawdzasz, no to co z tego, że masz tysiące danych? To ty wiesz, że na przykład, żeby sprzedać tam, dajmy na to, nie wiem, jakąś formę, no to do tej formy musi być tam, nie wiem, jakieś narzędzie, tak? I narzędzie może być sprzedawane poniżej kosztu, bo jest bardzo tanie, a forma już jest droga, więc na przykład jest marża. Ale jak to połączymy, no to wtedy mamy sukces, prawda? Czyli określenie sobie też tych punktów sprawdzenia, które, jeszcze raz powtórzę, to jest normalne, że w mniejszym przedsiębiorstwie czy średnim, które zaczyna to robić, konsultuje to z kimś z zewnątrz, to podpowiada, słuchajcie, w waszej branży to czy to, nie?
Mhm.
Na przykład taka prosta branża hotelowa. Jaki jest wskaźnik wykorzystania pokoju hotelowego? Czy to jest sześćdziesiąt pięć procent?
Mhm.
Czyli mówiąc krótko, ile dni hotel zarabiał na danym pokoju w miesiącu, tak? Ma trzydzieści dni, zarabiał piętnaście, to ma pięćdziesiąt procent.
Tak.
Słabo. Dobry procent to będzie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent, ale wcale niedobrze jest, jak jest dziewięćdziesiąt procent, bo to oznacza, że jak się coś zepsuje, to nie ma, nie można zamienić klientowi pokoju, tak? Więc tu trzeba wiedzieć, że to wcale nie jest tak, że słuchajcie, hotele czasem nie sprzedają pokoi, a je mają, bo obsługa dziewięćdziesiąt pięć procent to jest na przykład dodatkowe dziesięć osób obsługi, których nie mają, bo trzeba zatrudnić, a nie ma ludzi do pracy.
Hmm.
Więc oni mówią, nie mam już pokoi, ale oficjalnie na przykład jedno piętro stoi puste po prostu. No tak jest. Możecie to sprawdzić, znacie hotelarzy, słuchałem też wielu z nich i tak to wygląda. Czyli siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent będzie super. Ale to jest znajomość branży. Tego się uczymy w czasie, jak sobie sami wyznaczamy pewne cele.
Mhm. Tak, tutaj jeszcze mi się kojarzy to, że po pierwsze patrzymy od ogółu do szczegółu i potem podejmujemy konkretne kroki działania, to warto mieć z tyłu głowy jakby jakie są moje cele, jakie mogę podjąć działania. No i tu przykład powiedzmy taki, że analizujemy klientów, mamy informacje o klientach i my w raporcie sprzedażowym często po- pokazujemy, kiedy ostatnio ten klient kupił, tak?
Tak. Kupił.
I to można ze sprzed- z danych sprzedażowych wyciągnąć, bo choćby z faktur, jeśli mamy B dwa B, czy tam, no właśnie, tutaj możemy zobaczyć, że nie wiem, pół roku temu zamówił albo sześćdziesiąt dni, ustawić sobie jakiś próg i wtedy czy ja, czy handlowiec em, dzwoni do tego klienta i po prostu rozmawia.
Czy do nas wraca? Tak. Telefon.
Jeśli przeszedł, to znowu zamiast się bać porozmawiać, to lepiej porozmawiać i dowiedzieć się, dlaczego przeszedł, bo może wtedy będziemy mogli podjąć jakieś działania, żeby inni nie odeszli, a może nawet ten wrócił.
Zareagować.
I wiesz co, właśnie często jak to podpowiadamy przedsiębiorcom, którzy, którzy tego wcześniej nie robili, to się okazuje, że iluś klientów odzyskali samym przejściem po tych klientach, którzy przestali zamawiać i tak naprawdę im to raportowanie się szybko zwróciło.
Telefonem.
Więc, więc w ten sposób na przykład to jest praktyczny krok, no nie?
Tak, to jest taki game changer, że wydaje mi się, że klient sam do mnie przychodzi. Nie, klient potrzebuje też aktywnego wyjścia do niego, czyli rozmowy z nim, zapytania, pokazania, że się o niego jakiś, jakoś troszczy. Są firmy, które w tym są doskonałe, no ale małe firmy często się tego uczą, dopiero są w procesie. Jak najbardziej tak. No jakby innym tematem właśnie tego, że mamy tą dużą liczbę danych, no to jest wskazanie właśnie, co chcemy śledzić. Przykład, że marża jest ważniejsza niż sama wartość sprzedaży.
Mhm.
Możesz nasprzedać nie wiem ile, no ale jeśli nie robisz tam jakiegoś minimalnego zysku, no to pytanie, czy to ma sens, tak?
Tak.
I czasami się zakopujemy w zleceniach wielkich, bo super, że mam tego klienta, a potem się okazuje, że do tego klienta dopłaciłem, a tych, którzy mi dają rzeczywiście zarobić, no potraktowałem z buta, bo nie miałem na nich czasu, nie? Więc no analizy, analizy tutaj, tylko ja powiem tak, ja bardzo lubię stawiać tezy.
Mhm.
Słuchajcie, bo kontrolerzy to są troszkę tak, tacy ludzie, ci, którzy pomagają nam analizować, którzy stawiają pewną tezę i potem ją weryfikują. I często nie mają racji, ale to nie o to chodzi. <laughs> Nie chodzi o to, żebyś miał rację. Chodzi o to, żebyś doszedł, co jest faktycznie za tym stoi. Czyli postawić pewną tezę, na przykład, czy nie wiem, średnio zarabiam tyle na kliencie, czy średnia wartość jest taka, jak często to się dokonuje, czy zapasów mam na trzydzieści dni, czy na pięćdziesiąt, mogę postawić taką, sprawdzić, czy, czy są jakieś różne grupy asortymentowe, czy to się da pogrupować, czy ludzie kupują, na przykład jak się analizuje w internecie, że kupują wraz z tym towarem coś innego. No, często proste rzeczy prowadzą do bardzo twórczych wniosków.
Jeżeli podobają Ci się nasze nagrania, to koniecznie zostaw suba, obserwuj nasz kanał i wejdź na naszą stronę. Link znajdziesz poniżej w opisie. Tam dowiesz się więcej o tym, o czym tutaj mówimy. Mhm.
Dzięki. E, słuchaj, następny taki mit. Wdrożenie systemu raportowego jest bardzo skomplikowane i potrwa wieki. To jest taki mit. Jak też ty na to patrzysz? Myślę, że też ja mam coś tutaj do powiedzenia. <laughs>
Pewnie ty więcej powiesz, bo tak, no jeśli wybierzesz, nie wiem, S A P-a czy Oracla, e, który będzie zintegrowany z bardzo wieloma modułami właśnie tych oprogramowań, to może i tak. Natomiast jeżeli mówimy o małym, średnim przedsiębiorstwie, gdzie tych zbiorów danych to jest kilka, dane sprzedażowe, dane jakieś usługowe, produkcyjne, projektowe, e, pracownicze, e, prawda, e, być może jeszcze jakieś, nie wiem, no, zapasowe, prawda, czyli jest tych zbiorów, nie wiem, określmy sobie pięć, cztery, osiem, no to dzisiaj nowoczesne narzędzia naprawdę pozwalają dość szybko uzyskać dane w zaskakująco ciekawych formułach, no, na przykład sprzedaż na mapie Polski, <laughs> czy mapie świata, prawda, czy, czy jakieś tam, nie wiem, od razu podporządkowanie, jaka jest mediana w danej populacji.
Tak.
No, to, co sobie tam wymarzę i określę, nie, nie jest to już skomplikowane, to wymaga trochę czasu, żeby połączyć bazę z narzędziem. Natomiast to nie jest bardzo skomplikowane i nie jest bardzo kosztochłonne. Wymaga tylko no, zaplanowania, że chcę to zrobić, decyzji, no, jakiegoś minimalnego budżetu, który naprawdę my często mówimy, to są budżety kilku, kilkunastotysięczne, a nie kilkuset tysięczne, jak w dużych firmach, czy milionowe.
Tak. Tak. Tak, to prawda.
No.
No i te narzędzia I T cały czas się rozwijają. No i powstają właśnie takie narzędzia, które, które właśnie nie jest tak ciężko wdrożyć, no nie? I to są systemy, nazywa się B I-owe, Business Intelligence. Jednym z takich jest od Microsoftu Power B I, którego my wykorzystujemy i on właśnie pozwala na podpięcie się pod różne systemy, które mamy w miarę łatwy sposób i wyciągnięcie tych danych. My jeszcze też pracujemy nad tym, żeby mieć jakieś szablony. Na przykład mamy taki szablon raportu sprzedażowego, no i tak naprawdę w kilka godzin możemy się podpiąć do, nie wiem, fakturowni, WFirmy czy, czy jakichś takich popularnych systemów i cały czas to gdzieś tam sobie rozwijamy em, takie konektory, nazwijmy to, do, do, do tych systemów.
Narzędzi,
E, no i w ten sposób mam raport sprzedażowy wcale niedużym nakładem kosztów i, i czasu, środków.
środków.
I już mogę te informacje wyciągnąć. Oczywiście to jest sprzedaż, ale mogę dorzucić, jeśli jestem zwłaszcza firmą usługową, to tutaj czas pracy jest kluczowy, to też często robimy, że jak klienci nie mierzą tego czasu, to zachęcamy bardzo mocno, sami mierzymy i warto, no bo skąd będziemy wiedzieć, nie? Czy na co poświęcamy tą energię, czas, zasoby, a na co nie?
Tak.
Gdzie jest ta rentowność, gdzie nie ma? No ale jak podepniemy do takiego raportu sprzedażowego właśnie ten czas pracy, choćby po klientach, To już jest naprawdę skok potrafi być, nie? Bo nagle widzimy, że ten klient to nam jest takim pożeraczem czasu, a ten inny klient tak naprawdę niewiele czasu poświęcamy, a daje nam em, dobre przychody, co za tym idzie zyski, no nie?
Nowa wiadomość. To jest, to jest skrosowanie dwóch informacji, które są w różnych systemach i dzisiaj przy, dzięki tym narzędziom informatycznym, które ty pomagasz integrować, można dość łatwo, no nie, też nie przesadzajmy, że zupełnie łatwo, bo czasami trzeba coś tam się troszkę popracować, złączyć i to daje nową informację, tak? To troszkę tak jak, nie wiem, analizujemy, kto kupował towary, prawda, w internecie, Google Ads czy inne jakieś, że to są kobiety, mężczyźni, tacy w takim wieku i tak dalej. No właśnie, daje nam to ciekawe informacje. Czasami one są użyteczne, czasami nie. Więc to też jest uczenie się, gdzie jest użyteczność informacji, żeby nie robić analiz dla samych analiz, bo my zawsze przypominamy tą zasadę ze Sławkiem, że koszt zbierania informacji nie może być większy niż korzyść, tak?
Mhm.
No ale naprawdę dzisiaj te korzyści mogą być dużo większe niż koszt, bo koszt jest stosunkowo niski.
Tak. I można dostosować też do poziomu, czyli do wielkości, do budżetu, do tego, co potrzebuje dana firma, dany klient.
Mhm. Tak.
I to, co ja też często powtarzam, to rekomenduję podejście krok po kroku. Czyli to tak jak jest takie powiedzenie, jak zjeść słonia po małym kawałku, tak, po kawałeczku. I, i o to chodzi, że nawet jeśli się nam okaże, że, że mamy trochę do zrobienia, to jeśli to rozbijemy na małe kroki i po pierwszym kroku już będziemy mieć korzyści i mogli z tego czerpać, to, to to wcale okazuje się nie takie straszne, no nie?
To nas zmotywuje, to da nam też środki na rozwój tego. No, apetyt rośnie w miarę jedzenia. My wiemy o tym, że jak zaczynamy analizować dane, to naprawdę jeśli one przynoszą fajne rezultaty, to często idziemy w dół, w dół. Jest ta metoda drillowania, czyli wiercenia. <laughs> Drill baby drill, ale nie w tym kontekście, o którym politycznie słyszeliście, ale w tym kontekście controllingowym.
Mhm. Tak. I tutaj też myślę sobie teraz o takim kolejnym micie, że stworzenie tego automatycznego raportowania wymaga zaawansowanej wiedzy. No właśnie. I nie zrobię tego, bo nie umiem, tak? I tutaj pytanie teraz, czy to jest mit, może to nie jest mit, a może właśnie jak tu podejść?
Nie, no myślę, że te systemy są tak proste, dają takie, jeżeli tylko odpowiednio z-, ob-, obmiarujemy, i to jest rola rzeczywiście tutaj na przykład ciebie, żeby pomóc w tym, ale jeżeli to się raz zrobi, no to wybieranie potem po, nie wiem, po, e, według jakichś osi, osi czasowych, tygodni, miesięcy, lat, wybieranie według regionów, wybieranie według jakichś parametrów, które my sobie określimy, grup produktowych, towarowych, klientowskich, pracowniczych, No to to już jest naprawdę, no to każdy z nas umie wybrać zakres od jeden do dziesięciu na przykład, czy nie wiem, Kowalski, Nowak, zaznaczyć, kogo chcemy zobaczyć. Nie, to jest już rozwiązane. Oczywiście to nie jest tak, że zawsze wszyscy, na wszystkie pytania odpowiemy, no bo dane też mają pewne y, granice swoje, natomiast na wiele, wiele pytań możemy odpowiedzieć i, no i one nam dadzą właśnie, możemy robić rankingi, y, jakieś sortowania po największych, po najmniejszych, y, nie wiem, odchylanie danych.
Mhm.
No to tutaj systemy mają już dużą, dużą opcję taką pom- pomocy technologicznej.
Tak, jest, jest tutaj taka intuicyjność, chociaż no jest taki element, że trzeba się tego nauczyć, ale nawet odnosząc się do tego wdrożenia, no może być tak, że jestem przedsiębiorcą i trochę nie wiem, jak się za to zabrać, no nie? Ale właśnie tak naprawdę nie muszę robić tego sam, tak? I dlatego można poszukać właśnie wsparcia.
Hmm.
My właśnie takie wsparcie też oferujemy od A do Z w zasadzie, dlatego to połączenie sił, nie?
Pomagamy. Tak.
I I T, perspektywa I T, perspektywa finansowa, tutaj ty, Piotrze, i twój zespół, no i razem mamy tą perspektywę biznesową też, bo jesteśmy przedsiębiorcami i, i, i wtedy tak naprawdę w zależności gdzie jestem, nawet jeśli nie wiem, jak się do tego zabrać, no to fajnie jest zacząć od analizy, od po prostu zastanowienia się, gdzie jestem właśnie, zadania pewnych pytań.
Mhm. Biznesową, tak.
My to robimy właśnie w formie takiego audytu na początek i później mam kroki, mam plan działania, nie? I, i, i mogę go wdrażać, mogę go sobie rozbić właśnie na kroki i wtedy to nie jest już takie straszne i okazuje się, że wcale jakiejś wielkiej, zaawansowanej wiedzy nie wymaga. Może trochę wsparcia, ale to w każdej usłudze chyba jest, nie? No bo nie wiem, potrzebuję prawnika, potrzebuję jakiegoś specjalistę, zatrudniam, żeby mi coś tutaj zrobił i nie potrzebuję wiedzieć wszystkich aspektów prawnych, tylko po prostu outsourcinguję pewne rzeczy i wcale to nie musi być też takie kosztowne, straszne, bo się okazuje, że lepiej jest właśnie w tą stronę, niż ja mam sam tego wszystkiego się uczyć od A do Z, nie?
To prawda. Tak, to przestrzegamy, że deleguj, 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 szczególnie mniejszej jednostce, za dużo sami chcemy zrobić. Nie musimy się na wszystkim znać, a dwa, to nie są rzeczy, które, nie wiem, zyskamy jakąś super kompetencję, bo po ustawieniu raz, no to potem to działa, tak? No oczywiście jak duże zmiany, nowe systemy, no to wtedy być może coś trzeba zmienić, ale to też nie jest kosztowne, tak jak powiedziałeś, Sławek, większość firm małych i średnich stać na to, żeby takie oprogramowanie wdrożyć.
Tak. Tak jest. No to dzięki, Piotrze, w takim razie i zapraszamy tutaj do obserwowania nas, do subskrypcji i będziemy kontynuować nasze rozmowy i myślę też dalej obalanie mitów, a na dzisiaj dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.